Okej, bo tak może być. Cześć, z tej strony Kelly L P S T V i dzisiaj, jak widzicie po tytule, będzie D I Y, czyli jak zrobić sztuczną krew dla pet shopów, która nie brudzi. A więc co? Zaczynamy! Czekajcie, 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 jeszcze, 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 jeszcze jedno. Ogólnie to bardzo Wam dziękuję za pięćdziesiąt dziewięć subów. I w ogóle to jeszcze Wam powiem, że jesteście kochani i mam nadzieję, że dobijemy do tej stówy, bo to jest moje marzonko. Dobra, i co mogę jeszcze powiedzieć? Zaczynamy. A więc tak, co będzie nam potrzebne? Na początku, jak, jak zawsze, nasza kochana miseczka. Ostrości nie łapię nic, okej. Miska. Później, uwaga, uwaga. Drugą rzeczą, które będzie, którą będziemy potrzebować, to będzie ta łyżeczka. Tylko widzicie, że ona jest taka brudna. Hmm, może to zmieńmy. I już czystszejsza, jaj! Dobra. E, kolejną rzeczą to oczywiście będą farby. Tylko że niestety jestem na wykończeniu czerwonej farby, a więc ja zrobię mało tej krwi, ale wy możecie więcej. I ostatnią rzeczą, chyba ostatnią rzeczą jest płyn do mycia naczyń. No a więc co? Zaczynamy! Najpierw wlewamy płyn. O tak, tyle wystarczy. Później dodajemy farby. Najpierw czerwoną, później niebieską. Jak mamy już farbę, to wkładamy ją do płynu do naczyń. Już się robi czerwona, widzicie? W ogóle jak ja dziwnie mówię. Kiedy będzie mieć, będziecie mieć za dużo farby, a za mało płynu, dodajcie, nie bójcie się. Kiedy macie już wymieszaną czerwoną farbę razem z płynem do naczyń, weźcie niebieską farbę. Weźcie tyle, ile mieliście czerwonej. A teraz mieszajcie. Po prostu mas, mas, master chef. Jej.
Ale fajny kolor nam wyjdzie. Kiedy będziecie mieć taką fioletową, dodajcie jeszcze czerwonego. Kiedy uzyskacie taki kolor, taki można powiedzieć buraczkowy, wtedy krew będzie idealna. MasterChef Junior! No i y, rączko, jak tam ci idzie? No mi nie wychodzi ta krew. A, spokojnie, mieszaj, mieszaj, mieszaj. Jeszcze masz dwadzieścia minut. O, naprawdę? To sobie odpocznę. Nie odpocznij, masz dziesięć sekund. A, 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 a. Może być? A ja tam nie wiem, jak uważasz. Może być. Oceniam to trzy na dziesięć. Czemu? Nie wiem, tak zdecydowałeś. Idę do innych uczestników. Czemu? To jest przykre. Teraz, żeby wam udowodnić, że ta krew nie brudzi, <clears throat> czyli inaczej sztuczna krew dla pet shopów, która nie brudzi, żeby wam udowodnić, żeby nie brudzi, że nie brudzi, e, wy, przetestuję to na Mirze, Mirę, coś takiego. To jest pop nieoryginalny, ale pop. I o nią bardzo dbam, a więc jakby to był, jakbym to robiła pierwszy raz, to bym tego nie zrobiła na Mirze, tylko na jakimś innym pet shopu. Pet shopie, pet shopie, L P S-ie. Dobra, a więc przetestujmy. Mira, a więc e, dawaj. Dobrze. Wezmę trochę mało, bo nie chcę tak brudzić tutaj. O. O, jak fajnie. Tutaj muszę się tak oczko jej i będzie po prostu gites majonez. <clears throat> I jeszcze fajniej jest, kiedy się robi taki papierek, że ona ma jakiś bandaż i to jest zakrwawione. O. Proszę bardzo. Tylko nie na całą mordeczkę. Hehe. Jak to powiedzieć? No i teraz macie krew dla Pet Shopa. Jeśli ten pomysł Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dobijmy do tej stówy, bo bardzo, bardzo, bardzo chcę. I co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodobał. Mam brudne ręce i może jeszcze e, z, e, zróbmy tak, że umyję tego Pet Shopa i żeby, żeby Wam udowodnić, że ten w ogóle, e, z tej strony ten, ten, e, pięć minut później. No to my kończymy, papatki, do widzenia. Teraz, e, teraz wam, teraz idę mm, do łazienki i spłuczę tą krew i zobaczycie, że ona nie brudzi.
Jestem taka załamotana, jestem taka normalnie nieprzygotowana do tego odcinka, że po prostu nie wiem co. O, ciemność! Mówię zakończenie, a tu jeszcze muszę e, Pet, żeby wam udowodnić, że Pet Shop, że, że, tak, że ta krew działa. Dobra? Czekajcie, tylko ja muszę... O. Jak widzicie, nie brudzi ta krew. Jest po prostu idealnie. Nie ma żadnej, e, wiecie jak to powiedzieć, e, cząstki e, krwi, o. A więc tak, jak widzieliście, ta krew nie brudzi, a więc jeszcze raz zakończenie powtórzmy, powtórzmy. A więc tak, dziękuję bardzo za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie mi pomóc dobić sto subskrypcji, albo może siedemdziesiąt, albo sześćdziesiąt. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Oczywiście dam, y, jeśli, jeśli ktoś mi da suba, to ja mu dam suba, bo się tak owdzię-, odwdzięczam. O. Napiszcie w komentarzu, czy to jest dobry pomysł na tą krew, bo mi się wydaje, że tak. I co mogę jeszcze powiedzieć? E, no nic. Dzisiaj może będzie fantazja, chociaż nie wiem. Co jeszcze muszę nadrobić? Czekajcie. Chyba nic, tylko muszę nagrać fantazję. Jej! A więc co, no... Um, um, w fantazji pojawią się takie fajne mieczyki, takie siu, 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 siu. Pół. <laughs> Dobra, bo już przedłużam. Papatki. Lizu, lizu, lizu. Lizu, lizu, lizu. Po nagrywaniu tego czegoś
mam taki bałagan.
Jej!
Papatki.